Siemanko, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was tą oto samiczkę Psalmopoeus irminia. Wyrosła ona już trochę ze swojego dotychczasowego pojemnika, a dodatkowo jej pojemnik y, przyda mi się dla innego pająka, więc postanowiłem, że tą sobie przełożę do pojemnika nieco większego. Jej nowy pojemnik będzie miał wymiary piętnaście na piętnaście na jakieś dwadzieścia trzy wysokości. Swoją drogą historia tego pudełka jest taka, że kiedyś robiło jako pudełko na lizaki, ale myślę, że jako pudełko na pająki też, też się nada. Wystarczyło tylko zrobić tutaj dziurki wentylacyjne po bokach i dodatkowo walnąłem sobie jeszcze dziurki w pokrywce. Także myślę, że to będzie całkiem ok. Także jeżeli teraz ktoś będzie potrzebował właśnie takiego wysokiego pudełka na pająka, to może sobie iść do sklepu, pogadać ładnie z panią ekspedentką i bardzo możliwe, że taki pojemnik dostanie. No powiedzieć, że to taki terrorystyczny recykling. Jeszcze co do pająka, to funkcjonuje też jego nazwa y, polska. Jest to ptasznik wenezuelski. I teraz nie będzie żadnym odkryciem, jeżeli powiem, że ptasznik naturalnie występuje w Wenezueli. No ale tak jest, takie są fakty. Zamieszkuje tamtejsze lasy tropikalne. Natomiast jeżeli chodzi o pojemnik, to do pojemnika wsypiemy sobie dosyć grubą warstwę torfu. Myślę, że tam pod samą wentylację. Damy tutaj taki kawałek kory, jakiś sztuczny kawałek bluszczu, kawałek bluszczu i trochę mchu. A więc zabierzmy się do pracy. Na początek wsypiemy sobie torf. Torfu nie będziemy żałować. To tak cyk, cyk. Trochę postaramy się tutaj w środku poubijać. Myślę, że możemy dosypać jeszcze troszkę. Albo delikatnie poubijać.
Jeszcze wezmę pensetę, trochę go tam z tyłu wyrównam, bo się go spiętrzył. I myślę, że sprawę z torfem będziemy mieli załatwioną. Teraz włożymy ten kawałek kory. Umieścimy go jakoś może tak. Dobijemy go w ziemię. Oj, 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 połamał mi się trochę, ale to nic, to nic, zaraz go poprawimy. Cyk, o. I mamy już też kawałek kory w terrarium. Teraz jakoś tutaj zamontuję sobie ten bluszcz. Po prostu włożymy w ten sposób. Pomogę sobie troszkę pensetą. Tak ułożyć jakoś sensownie. I może jeszcze na koniec damy delikatnie robotka. Też sobie pomogę pensetą. Dla powiedzmy takiego dopełnienia dzieła. I cyk. I właściwie pojemnik mamy gotowy. Prezentuje się on tak. Myślę, że samica sobie zrobi gniazdo właśnie w tej tubie i tam będzie spędzała większość czasu. A więc jeżeli już mamy pojemnik gotowy, to możemy przejść do przekładania pająka. Nie wiem, czy będzie to łatwa sprawa. Trochę podniosę kadr. Cyk. Nie wiem, czy będzie to łatwa sprawa, no ale trzeba spróbować. Już mam pojemnik delikatnie otwarty. Spróbujmy sobie może to zrobić w taki sposób, że otworzymy pojemnik, obrócimy pająka tutaj, żeby sobie nam poszedł do środka. To w ten sposób. I teraz od tyłu, o, chwilka, moment, bo gdzieś zgubiłem swój drucik. Weźmiemy drucik i po prostu spróbujemy ją tutaj od tyłu wygonić do większego pojemnika. No, jak widzimy, psalmo wcale nie jest szczęśliwa z tego powodu. Pięknie się nam stawia.
A tutaj, a jakby powoli wychodzi. Spróbujemy jeszcze tutaj troszkę. O, spadła, ale dalej. Przechodź mała, to ten. Przechodź mała, to będziesz miała więcej miejsca, będziesz ogólnie miała ładniej wszystko. Dobra, tu już się na miejsce skończyło, także spróbujmy jeszcze od spodu delikatnie ją poddenerwować. Ojej, oj. No i w tym momencie psalmo wróciła nam do punktu wyjścia. Spróbujmy jeszcze raz. No widzicie, ona nie jest chętna, żeby gdziekolwiek iść, niestety. Ja myślę, że delikatnie w końcu się nam to uda. O, dalej, mała. Nie rób lipy. Co ci się tak podoba w tym pudełku, co? Ojej. O, i jest. Swoją drogą, tak podłapałem ten patent od D J Arachno z tym przekładaniem pająków w ten sposób. Teraz tylko by się przydało, żeby ona nam się odwróciła tak, żebyśmy ją ładnie widzieli. Na chwilę tylko przymknę. Spróbuję odwrócić to tak, żebyśmy ją widzieli. O, i widzimy, jak sobie już pięknie tupta po nowym domku. Ale nie idź nam za daleko, bo nie będziemy cię widzieć. A chyba byśmy chcieli cię jeszcze poglądać, nie? O, tu ją jeszcze trochę, trochę ją jeszcze widać. Spróbujemy to ustawić trochę, troszkę spróbujemy zrobić zbliżenie. Uuu, nie, lepiej nie, bo mi telefon średnio, średnio ogarnia. I gdy pająk jest już w nowym pojemniku, możemy zacząć sobie o nim trochę opowiadać. Jak już wspominałem na początku, pochodzi on z Wenezueli i zamieszkuje lasy tropikalne, przez co wilgotność w terrarium też powinna być dosyć wysoka, bo w granicach siedemdziesięciu pięciu procent, a temperatura w okolicach dwudziestu sześciu stopni.
Terrarium powinno być pionowe, z tego względu, że Psalmopoeus irminia są pająkami nadrzewnymi. Wymiary takiego terrarium powiedzmy dwadzieścia na dwadzieścia na trzydzieści, może być troszeczkę większe. Irminie nie osiągają jakichś za oszałamiających rozmiarów, bo samice rosną gdzieś tak mniej więcej pięć i pół D C. W rozstawie od nóży to jest do trzynastu centymetrów. Samce są nieco mniejsze. Jak przystało sądzić się o pająkach z Ameryki, Psalmopoeus irminia nie ma silnego jadu, ale za to jest y, szybka i skoczna i ma dosyć bojowy temperament, jak można było zobaczyć chwilę wcześniej. Samce tego gatunku są zielonkawe, można powiedzieć takie oliwkowe i z bardzo mocnym zredukowanym wzo-, ma bardzo mocno zredukowanym wzorem na odwłoku. Czasami w ogóle prawie go nie widać, czasami jest tylko ledwo widoczny. Dorosłe samice natomiast są yy, czarne, przeważa, przeważa w ich kolorystyce czerń. Mają ładnie wyroczny, pomarańczowy yy, wzór na odwłoku i pomarańczowe elementy na nogach. Pomarańczowe elementy na nogach już ładnie widać u mojego osobnika, ale wzór na odwłoku mógłby być jeszcze trochę, trochę wyraźniejszy. Dodatkowo można też powiedzieć, że młode, tak od L jeden do L trzy, w zupełności różnią się od osobników dorosłych, wyglądają zupełnie inaczej. A jak wyglądają i też jak wygląda samiec i dorosła samica, to pokażę Wam albo gdzieś tutaj, albo po prostu na końcu filmu wstawię Wam zdjęcia, jak one wyglądają mniej więcej. Psalmopoeus irminia nadaje się na pierwszego pająka? Według mnie nie bardzo. Głównie ze względu na to, że jest to pająk nadrzewny, a nadrzewne pająki mają to do siebie, że są dosyć szybkie i skoczne, więc średnio zaczynać od nich przygodę z pająkami. Dodatkowo u Psalmopoeus irminia jest jeszcze ich temperament, który jak widzieliśmy może być bojowy. No i to połączenie raczej mm, nie stanowi dobrego połączenia dla kogoś bez doświadczenia w hodowli ptaszników. Gdyby ktoś chciał sobie yy, wprowadzić do hodowli jakiegoś pierwszego nadrzewniaka, to w sumie bardziej polecałbym coś z rodzaju Avicularia lub Caribena. One są dużo spokojniejsze i łatwiej się z nimi obchodzić niż z Psalmopoeus irminia.
Cóż, pojemnik zrobiony, pająk wpuszczony, pogadane o pająku. Teraz ona zajmie się swoją częścią aranżacji, a ja tymczasem się z Wami żegnam. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.